Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Gramy. Gramy niebagatelne, bo Gears of War 3 pierwszy raz w TV Gry, korzystając z tego, że trwa właśnie beta trybu multiplayer Gearsów, no skorzystaliśmy z okazji i wam pokażemy ten tryb, a właściwie rzeczy udostępnione w becie. Beta trwa już od kilku dni, od pewnego czasu. Od dzisiaj mogą w becie wziąć udział osoby, które zakupiły Bulletstorma w wersji Epic. No i dobra, ja chwilkę już sobie pograłem przez weekend i cóż, jest fajnie, jest dobrze, wręcz bardzo dobrze. No ale tak, nim zaczniemy zabawę, możemy zdobywać oczywiście najrozmaitsze odznaczenia. Odznaczeń jest od groma, prawie za każdą rzecz, jaką tutaj robimy, dostajemy czy to jakieś odznaczenie, czy to jakiś medal, czy to wykonujemy osiągnięcia, różne wyzwania. Jest tego dużo, tak naprawdę niezależnie jak byśmy grali, tak mecz skończymy z kilkoma odznaczeniami. Bodajże chyba nawet jest to odznaczenie za najgorszy wynik w meczu, więc <laughs> każdy, że tak to się wyrażę, znajdzie coś dla siebie. Mamy również możliwość wyboru rodzaju broni, z jakim rozpoczynamy mecz. W becie mamy do wyboru 3 podstawowe karabiny oraz 2 shotguny. Z karabinów jeden jest nowy, tak zwany Retro Lancer. Jest dość silny, najsilniejszy ze wszystkich karabinów, ale równocześnie ma dość duży odrzut i posiada takie ostrze wystające spod lufy, którym możemy nadziewać przeciwników. Mamy również dwa shotguny, jeden z nich jest nowy, bardzo mocny shotgun, który jednym strzałem z bliska potrafi zniszczyć, zabić przeciwnika, ale ma bardzo długi czas przeładowywania oraz bardzo krótki zasięg. Do wyboru jest jeden tryb rozgrywki, Team Deathmatch. To się troszkę zmieniło, bo jeszcze w czasie weekendu miałem do wyboru King of the Hill i Capture the Leader, czyli dwa inne tryby. Teraz, gdy rozpoczęła się beta, ta Bulletstormowa, ilość trybów została ograniczona. Nie wiem dlaczego, bardzo prawdopodobne, że te tryby pojawią się troszkę, troszkę później, więc siłą rzeczy mogę wam pokazać tylko jeden, tylko zwykły Team Deathmatch. Dołączyłem do jakiejś gry, mamy ogólny rzut oka na mapę, również zaraz pojawią się tutaj różne rodzaje broni rozmieszczone po całej mapce. No i zaczynamy. Przeciwnicy mają jednego bota na swoim koncie, Coltrane. Ogólnie gdy jakiś gracz wyjdzie, to jego miejsce zajmuje bot, no i potem gdy ktoś dołączy do gry, no to zastępuje jakby miejsce tego bota. Gramy lokustami. Ja gram w tym momencie właśnie z Retro Lancerem oraz ze zwykłym shotgunem. Ten shotgun bardzo silny, ja go wam potem pokażę w akcji oczywiście, ale jest no niezbyt skuteczny właśnie przez to, że posiada bardzo długi czas przeładowania. Więc no co z tego, że kogoś załatwimy jednym strzałem, jak druga osoba nas dobije. Więc ten podstawowy shotgun z podstawowego Gears of War jest najbardziej efektywny.
Z drugiej strony Retro Lancer znowuż jest bardzo silny, ma duży odrzut, co właśnie widzicie, ale co również widzicie, bardzo łatwo może zlikwidować przeciwników, szczególnie gdy mamy Active Reloada odpalonego, jest dość skuteczny. Podniosłem właśnie Boltok Pistol, jest to pistolet znany z poprzednich Gearsów, tutaj nic nowego, bardzo silny pistolet, pod warunkiem, że się przeciwników trafia. Retro Lancer jest bardzo specyficzną bronią i trzeba się nauczyć go dobrze używać. Ja jeszcze, szczerze mówiąc, nie znalazłem takiego złotego środka, jak używać tej broni, czy lepiej krótkimi seriami strzelać, czy lepiej tak bardziej się do tego przyłożyć. Ogólnie trzeba wyczuć tę broń. Przede wszystkim trzeba kontrować troszkę to duże podbicie broni, żeby celować w miarę skutecznie. No i właśnie siła tego Retro Lancera jest przede wszystkim dużą, dużą zaletą. Właśnie dostałem Digger Launcherem. Jest to nowy rodzaj broni, który również wam za chwilkę pokażę. To jest taka wyrzutnia rakiet, która kopie pod ziemią. Pocisk leci pod ziemią i omija wszelkie przeszkody. Teraz może wykonam egzekucję shotgunem. Każdy rodzaj broni posiada swój własny rodzaj egzekucji, który musimy odblokować. Nie jest tak, że wykonamy bez problemu egzekucję od razu, każdą spluwą. Po prostu musimy wykonać odpowiednie wyzwanie dla danego rodzaju broni i wtedy odblokowujemy wyzwanie typowe dla tej danej giwery. Każdy z graczy ma określoną ilość żyć, to znaczy gdy zginiemy, nie kończymy zabawy, tylko mamy respawn, ale te respawny nie są nieskończone. W innych trybach, jak na przykład King of the Hill, respawny są nieskończone. Tutaj mamy określoną ilość.
Revive me!
Mogę oczywiście standardowo również przeciwników podnosić. To już było w poprzednich Gearsach, nic nowego, ale przydaje się, bardzo skuteczne miejscami. Wow, wow, wow. Niezbyt ciekawa sytuacja.
Jak łatwo zauważyć, to są po prostu Gearsy, chociaż jest trochę usprawnień. Zauważyłem kilka takich zmian w rozgrywce, chociaż nie jestem jakimś wielkim specjalistą od trybu multiplayer w Gearsach. Jeśli ktoś zauważył więcej, to bardzo proszę w komentarzach się podzielić z innymi. Ale co zauważyłem, to po pierwsze gra jest troszkę bardziej dynamiczna, troszkę szybsza, przynajmniej taka się wydaje. Z drugiej strony trochę ograniczone zostało to takie wsysanie gracza do ściany, gdy naciska A i chce się ukryć za ścianą. Musimy być bliżej jakiejś przeszkody, żeby się za nią ukryć. Trochę to ograniczyło mobilność, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Wcześniej, jak niektórzy dobrze wiedzą, o właśnie to jest ta wyrzutnia rakiet, która leci pod ziemią. Teraz to widzieliście. Jedyny sposób ucieczki przed tym to jest oczywiście odbicie się od miejsca, w którym się znajdujemy i szybkie, szybkie odskoczenie, bo inaczej może nas to dość skutecznie zlikwidować. Zwiększony został tak zwany stopping power, czyli gdy biegniemy na przeciwnika, chcąc go, nie wiem, nadziać na bagnet lub zastosować piłę mechaniczną lub cokolwiek innego i ten przeciwnik w nas strzela, to nasza postać o wiele wolniej biegnie. To zostało jeszcze bardziej wzmocnione, co również zaliczam na plus. Ponadto balans broni jest bardzo dobry jak na betę. Przez to, że pojawił się Retro Lancer, zresztą zwykły Lancer również chyba jest wzmocniony, takie mam wrażenie, powoduje, że gra już nie koncentruje się tylko i wyłącznie na używaniu shotgunów. Ponadto wprowadzenie tego silnego shotguna również jakoś nie zaburzyło rozgrywki. Fakt, że jednym strzałem można zlikwidować przeciwników, ale paradoksalnie mało osób to używa, bo jak już powiedziałem, długi czas przeładowania powoduje, że używanie tej broni jest dość taktycznie rzecz biorąc bezsensowne. Ogólnie jak do tej pory zauważyłem, że jeśli chodzi o siłę każdego rodzaju broni, wszystko wydaje się na swoim miejscu, nie przeszkadza. Wiadomo, to jest dopiero kilka dni bety, więc dużo się tu może zmienić, ale wygląda na to, że jest naprawdę nieźle. Teraz udało mi się zdobyć ciężkiego miniguna. Bardzo skuteczna broń. Zrobili małą zasłonę dymną, ale może coś się uda złowić.
Revive me!
Warto zauważyć, że potyczki toczą się tutaj równie często z użyciem shotgunów, jak i karabinów maszynowych, co cieszy, bardzo cieszy. Dzięki temu gra jest o wiele bardziej urozmaicona. Udało się wygrać. Na zakończenie oczywiście podsumowanie, zestawienie wszystkich statystyk, odznaczeń, medali. I teraz kolejna mapka, bardzo ciekawa, bardzo ładna. Oprawa graficzna stoi na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Nie jest to jakaś <laughs> wielka różnica porównując do drugiej części, ale widać drobne zmiany. Ogólnie jest na czym zawiesić oko. Łatwo się domyślić, że pewnie w kampanii dla pojedynczego gracza będzie jeszcze lepiej. Część z map ma elementy ruchome, to znaczy na przykład na tej mapie na środku jest takie wielkie metalowe ustrojstwo zawieszone w powietrzu, no i to po pewnym czasie może spaść na osoby znajdujące się pod spodem. Dodatkowo na przykład na innej mapce jest... O właśnie, tak to <laughs> wygląda a propos spadającego ustrojstwa. W każdym razie na innej mapce mamy możliwość spotkania burzy śnieżnej, burzy piaskowej, przepraszam. Walka się toczy, prawda? Wszystko, wszystko fajnie, bardzo ładnie. No i w pewnym momencie nadchodzi burza piaskowa i ogranicza bardzo wyraźnie widoczność. Jest to fajne, klimatyczne, bardzo zmienia przebieg rozgrywki. Nie trwa to długo, ale tym niemniej wprowadza jakieś urozmaicenie.
Got one. Thanks, man. Good to go. Not done yet. Not again.
Właśnie podniosłem ten wypasiony shotgun. Zwróćcie uwagę, jaki ma celownik potężny. Tak naprawdę jeden strzał to jedna śmierć. Spróbuję kogoś zlikwidować, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Okej, tutaj się zbliża kandydat. No właśnie, i teraz zwróćcie uwagę, jak długo trwa przeładowanie tej broni. Dodatkowo mamy egzekucję wydłużoną. Teraz gdy naciskam Y, to wydłużam czynność, którą wykonuje moja postać i automatycznie otrzymuję więcej doświadczenia. Oczywiście nie można tak w nieskończoność, on po pewnym czasie przestanie, ale tak jak mówię, można to dla zabawy wydłużyć. Nie są to jakieś ogromne ilości punktów, każde wydłużenie to 9 dodatkowych punktów doświadczenia, ale zabawa jest.
I'm honored to have gears like yourself as part of the club. Oh, yeah!
Retrolancerem możemy również nadziać na bagnet przeciwników. Nie jest to proste, szczerze mówiąc traktowałbym to bardziej jako bajer, chociaż może się ktoś ze mną nie zgodzić. Żeby nabić kogoś na bagnet, trzeba się dobrze rozpędzić. Gdy rozpoczniemy sprint naciskając B, pojawia się taki pasek energii pod naszym wizerunkiem naszej broni i nadzianie na bagnet będzie skuteczne tylko wtedy, gdy ten pasek będzie czerwony. Oznacza to po prostu, że trzeba się rozpędzić dość solidnie przed nadzianiem kogoś na ten bagnet. No i to automatycznie powoduje, że jesteśmy dość widoczni dla naszych przeciwników i bardzo łatwo można nas zlikwidować. Więc bardziej to się sprawdza, gdy na przykład zajdziemy kogoś od tyłu i nas nie widzi. Wtedy możemy się spokojnie rozpędzić i kogoś nabić na bagnet. Ale tak jak mówię, no ja tego osobiście zbyt często nie używam. Spróbuję teraz kogoś nabić, może się uda. Tak. Aj. No jak sami widzicie, nie jest to zbyt proste. Muszę przyznać, że gra się bardzo fajnie. Szczerze mówiąc, dość dużo poświęciłem czasu trybowi multiplayer w pierwszych Gearsach. W drugich osobiście nie przypadło mi to jakoś do gustu. Było dość dużo zmian, które jakoś miałem wrażenie, że są nie do końca zbalansowane i nie sprawia takiej, no nie sprawiało mi po prostu takiej przyjemności ten multiplayer w Gearsach dwójce. Tutaj mam wrażenie, że wszystko jest dopracowane już teraz, a to przecież dopiero beta. Gra się bardzo przyjemnie. Jeśli coś zrobimy źle, to mamy wrażenie, że to my zrobiliśmy coś źle, a nie przez jakiś błąd gry czy jakieś opóźnienie. Mecze wyszukuję bardzo szybko. Zobaczymy, jak będzie w pełnej wersji gry, ale ogólnie tutaj jest dość duża poprawa. Nie musimy już czekać bardzo długo, żeby się dołączyć do jakiejś rozgrywki. Przyjemność czerpana z gry jest o wiele większa. Mam wrażenie, że Epic wyciągnęło dużo wniosków z poprzednich Gearsów, z poprzedniego trybu multiplayer i tutaj naprawdę jest to dopracowane.
Textbook deployment and execution, with the emphasis on execution. Well done.
Dobra, kończąc już zupełnie, postaram się zdobyć dla was tą wyrzutnię rakiet, która kopie pod ziemią. Mam nadzieję, że mi się uda jakoś zademonstrować. O, jest, proszę bardzo. Digger Launcher. Celowanie wygląda w ten sposób, dokładnie tak jakbyśmy rzucali granatem. Wskazujemy miejsce, do którego ma polecieć rakieta, no i ją wypuszczamy. Zobaczcie sami. Najpierw wyceluję i na końcu taki pocisk wybucha i może dość skutecznie kogoś zlikwidować. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. Zobaczyliście sobie tryb multiplayer Gears of War 3. Jest to beta, ale beta nad wyraz dopracowana. Jak już mówiłem, aż trudno uwierzyć, że to są beta testy, bo tutaj nie ma za bardzo co poprawiać. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Piszcie w komentarzach, jeśli zauważyliście jeszcze jakieś zmiany w stosunku do drugiej części, takie systemowe. Wydaje mi się, że jest lepiej, fajniej i mam wrażenie, że część graczy, które po pierwszej części Gears of War mogły zrezygnować z trybu multiplayer, tutaj może powrócić, bo gra się naprawdę dobrze. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!